Mamy piękny wtorkowy dzień, więc ubierzmy się. W zasadzie to mamy już wtorkowy wieczór, a ja tylko odtwarzam stylizację, którą miałem dzisiaj na sobie, bo rano nie zdążyłem tego nagrać. Nie miałem dzisiaj żadnego pomysłu, więc po prostu stwierdziłem, że założę te spodnie, a dalej zobaczymy. No a w związku z tym, że te spodnie są eleganckie, no to na górę musiałem założyć coś równie eleganckiego. I nie chciało mi się zakładać żadnej koszuli, no więc wybór padł na sweter. No i postanowiłem wpuścić ten sweter w spodnie, bo jakoś tak mi bardziej pasowało, a dodatkowo to pozwala na to, żeby ten fajny dodatek w postaci regulatorów był widoczny. Do tego brązowe skarpety, no i buty, czyli moje ukochane loafersy. No i te loafersy są o tyle spoko, że pasują do takich naprawdę luźnych stylizacji typu t-shirt i jakieś luźniejsze spodnie, jak i do takich bardziej eleganckich. No i kochani, mamy już jesień, a w związku z tym kurtka skórzana. Uwielbiam tę kurtkę, to jest jeden z moich ulubionych zakupów poprzedniego roku. No i tak prezentuje się całość, uważam, że wyszło całkiem nieźle. Mordzia, a jeśli ty interesujesz się modą męską lub interesują cię różne wskazówki modowe, czy po prostu takie stylówki, to koniecznie zaobserwuj mój profil. Miłego dnia.